Cześć, mam na imię Janek, jestem z Poznania. Chciałem Wam pokazać dzisiaj mój rower. To jest Breezer Beltway 8, rocznik 2016. Kupiony w 2017 roku, także mam go już 3 lata ponad. <clears throat> Przebieg roweru to jest ponad 8000 km. Rower kupiłem nowy za niecałe 3,5 tysiąca złotych. On katalogowo kosztował jakieś 4,5. Po prostu pracowałem jeszcze wtedy w sklepie rowerowym, dlatego taki duży rabat udało mi się uzyskać. One nie zawsze są dostępne w Polsce. Generalnie rower był ściągany z Niemiec, a firma jest amerykańska. Rozmiar ramy to jest 52 cm, czyli 20,5 cala. Ja mam 1,78 m i dla mnie ta rama jest idealna. Rama jest aluminiowa, matowy lakier, dosyć wytrzymały. Także może po kolei Wam teraz opowiem coś tutaj o tym rowerze. Opony 28 cali na 35 mm, Continental Speed Contact, bardzo fajne opony, niskie opory toczenia. Jest taka stronka Bicycle Rolling Resistance angielska i tam można sprawdzić sobie opory właśnie dla każdej z opon. I ten model wśród takich modeli trekkingowych, gravelowych jest naprawdę tam na samej górze praktycznie, a nie kosztuje aż tak dużo, więc zdecydowanie polecam i przez te 8000 km nie miałem żadnego kapcia, także ta wkładka antyprzebiciowa tutaj jest zdecydowanie skuteczna. Przyczepność na asfalcie jest bardzo dobra, w terenie już trochę gorzej, ale tutaj ta grubość też pomaga. Co tutaj jeszcze mamy? Bagażnik Lowrider firmy Tubus, jeden z najlżejszych, jakie są dostępne. Jego zaletą jest to w porównaniu na przykład do bagażników Crosso, że ma nisko mocuje się sakwy, także środek ciężkości też jest nisko. To jest fajna sprawa. Rower kupiłem jako taki crossowy urban, także on nie miał tutaj żadnych bagażników, błotników, niczego, wszystko sam dołożyłem, ale no kupowałem go też z takim założeniem, że go od razu przerobię. Także z przodu mamy tutaj piastę Shimano Alfine z prądnicą. Bardzo niskie opory toczenia, praktycznie w ogóle nie czuć, że się jedzie z włączonym oświetleniem. Takie też miałem założenie, żeby jeździć cały czas na światłach. Lampka to jest Bush & Miller IQX, 100 luksów, czyli jakieś 300 lumenów. Wiązka światła jest taka szeroka, dobrze oświetla drogę, sięga na jakieś 40 metrów, także naprawdę zdaje egzamin świetnie. Z tyłu jest lampka firmy Spaninga, model Lineo, ma fajne takie paski świetlne, LEDowe, wygląda to nowocześnie, także też polecam. Oczywiście jakieś tam odblaski wymagane przepisami. To oświetlenie też spełnia normy oświetlenia na niemieckich drogach, bo oni mają takie swoje, także spokojnie można tym rowerem jeździć po całej Europie. Przechodząc dalej, tutaj mamy kokpit w pełni standardowy z paroma dodatkami. To tak, licznik to jest Sigma BC1416. Bardzo fajny model, kablowy, żeby zbyt często nie wymieniać baterii. Poza tym jest podświetlany, ma termometr, także na takie dłuższe wyprawy to mi się bardzo sprawdza. Ma też wysokościomierz, także też jest przydatny na podjazdach, można zobaczyć te jakieś tam nachylenie, wzniesienia. Uchwyt od kamerki na kierownicę. O dziwo sprawdza się to bardzo dobrze. Jeżeli kamera ma stabilizację obrazu, to nawet na gładkim asfalcie da się nagrywać. No jeżeli jest bardziej wyboiście, no to już trzeba raczej z kasku. Uchwyt do kierownicy, uchwyt do torby na kierownicę firmy Ortlieb. Tu mam model Ultimate 6S, bardzo fajna sprawa. Ten uchwyt, no jego główną zaletą jest to, że on nie opada w przeciwieństwie do innych tam producentów, także jest to wygodne rozwiązanie. Z torby można korzystać też w trakcie jazdy, można włożyć tam telefon jako nawigację czy mapę, także zdecydowanie polecam. Z takich rzeczy, które są tu wymienione, to są to hamulce. Tarcze to jest Shimano SLX, wymienione po kraksie, bo potrącił mnie rowerzysta, niestety tarcza była zgięta, nie dało się jeździć. I hamulce też miałem zgiętą klamkę, też wymieniłem, to był jakiś podstawowy model Shimano, no nie hamował najlepiej, może to był po prostu jakiś wadliwy egzemplarz, ale wymieniłem na Shimano Alfine. Patrząc na budowę i na symbol tych hamulców, to wygląda praktycznie tak samo jak Deore XT, tylko no w wersji trekkingowej z długą dźwignią, którą preferuję. Klakson firmy Hornit. Dobra rzecz, jeżeli jeździ się dużo po mieście, to po prostu dzięki niemu kierowcy nas trochę bardziej słyszą.
Jest też dzwonek firmy Knog, model OI. Taki, no ładnie wygląda, ale jest trochę zbyt subtelny jak na polskie warunki. Tak przynajmniej uważam. Siodełko to jest Selle Royal Respiro. Bardzo wygodny model, długo szukałem. W końcu mi się udało taki trafić. Ma tutaj jakiś kanał chłodzący, takie rzeczy. Nie wiem, na ile to działa, ale jest po prostu wygodne, chociaż swoje waży. Tu z takich gadżetów jeszcze jest koszyk na bidon firmy Topeak iGlow Cage, którego zaletą jest to, że jest podświetlany. Można sobie tutaj zmieniać kolory. Nie wiem, czy to będzie widać, bo jest dosyć słonecznie, ale w każdym razie w nocy to wygląda super. Jest dodatkowy punkt oświetlenia, także jesteśmy bezpieczniejsi, a po prostu cały bidon miga. Tutaj nóżka jest standardowa, bardzo wytrzymała. Rower nie ma z przodu sztywnej osi, z tyłu jest sztywna oś, bo wymaga tego jakby piasta Shimano Alfine. Suport jest ekscentryczny z tak zwanym mimośrodem. Jest to konieczne, żeby naciągnąć pasek. Są różne rozwiązania, są też przesuwane haki, a tutaj mam taki suport i mi się to sprawdza. Trzeba tylko mocno dociągnąć te śruby, które są na dole, zabezpieczyć się najlepiej jeszcze jakimś Loctite'em i wtedy to siedzi pewnie. Sam wkład suportu jest dosyć problematyczny w tym rowerze, już 3 razy wymieniałem i na łożyska maszynowe, inne to jest suport z asymetrycznymi łożyskami. Na początku był jakiś Stram, teraz jest Ascent. Wszystkie mniej więcej po roku zajeżdżam, także <laughs> jeżeli możecie mi coś polecić, to napiszcie w komentarzach, czy znacie jakiś wytrzymalszy model. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że generuje tutaj za dużą moc, czy czegoś innego, ale dosyć szybko mi ten suport zaczyna strzelać. Z tyłu jest bagażnik Topeaka Super Tourist z taką szyną Quick Track do szybkiego mocowania różnych toreb. Bardzo wygodny, udźwig około 30 kg, także wystarcza też pod sakwy jak najbardziej. No i teraz kwestia napędu, bo pewnie już zauważyliście, że rower jest z paskiem zębatym. No, jest to moim zdaniem genialne rozwiązanie. To jest już mój trzeci rower z takim systemem. Miałem też z rower dwa hardtaile MTB i z roll-offem, i też z paskiem i no, sprawdza mi się to bardzo dobrze. Tamtymi MTB jeździłem na maratony, na jakieś tam nawet wycieczki w Alpach, też takich po górskich szlakach. Nigdy tego nie zerwałem, nigdy mi nie przeskoczył. Ten rower też ma już swoją historię.
bo przejechałem nim w zeszłym roku między innymi z Mediolanu do Jeleniej Góry przez przełęcz Stelvio, czyli co oznaczało kilkugodzinne podjazdy z pełnym obciążeniem, z sakwami, z namiotem. Rower ze mną ważył ze 110 kg, 100-110 kg i też ten pasek jak najbardziej wytrzymał, nie było żadnego problemu, nie przeskoczył, nic się z nim nie działo, a jego zalety to jest też to, że po prostu jest bardzo cichy, nie wymaga czyszczenia i smarowania. No ja po prostu jeżdżę tym <laughs> rowerem, w ogóle się nie przejmuję tutaj właśnie taką konserwacją. Ten ma przejechane już 8000 km i z tego, co czytałem, te paski wytrzymują nawet 30 tysięcy. Niektórzy chwalili się, że przejechali 50 tysięcy, także no jestem skłonny w to uwierzyć, bo nigdy nie miałem z tym problemu najmniejszego. Żeby pasek było można zamontować, to rower oczywiście musi mieć rozpinany tylny trójkąt ramy. To nie wiem, czy będzie to dobrze widać. W tym miejscu jest śruba, którą można rozkręcić i to otworzyć po prostu, tak żeby pasek dało się przełożyć, bo on jest w jednej części. Piasta mocowana jest tutaj na śruby, na sztywną oś. Także no, trzeba mieć ze sobą klucz, jak się gdzieś jedzie, żeby w razie czego móc to odkręcić. Teraz trochę o samej piaście. To jest model Shimano Alfine 8-biegowy, dosyć popularny. Jest też wersja 11-biegowa, ale nie polecam, bo ile tutaj jest smarowanie stałe, smarem stałym, to 11 ma już kąpiel olejową i te piasty bardzo lubią cieknąć, także tak to wygląda. No zakres przełożeń nie jest jakiś oszałamiający, to jest jakieś 300 ileś procent. Mi to wystarcza, aczkolwiek na tych najbardziej stromych podjazdach w górach z obciążeniem czasami mi brakowało już niższego biegu. No ale jeżeli mieszkacie tutaj w Wielkopolsce albo gdzieś generalnie nie jeździcie po górach i z obciążeniem, to myślę, że to jak najbardziej wystarczy. Z przodu jest zębatka 46 zębów, z tyłu 24. Także da się tym jechać tak do 40-45 km na godzinę. Powyżej no już też brakuje przełożenia, także jeżeli jeździcie właśnie szybciej i tak bardziej na lekko, to może warto po prostu z przodu dać większą zębatkę. Dla mnie to jest jak najbardziej ok taki zestaw. Jeżeli chodzi jeszcze o samą piastę, to nie mam z nią problemów, poza tym, że w zeszłym roku po takim całym dniu jazdy w deszczu i pozostawieniu roweru jeszcze na deszczu na noc, bo to było na jakimś kempingu, rano ruszyłem i po prostu zaczęła mi szumieć, także co się okazało, woda wdarła się przez jedną z uszczelek i jedna z bieżni Łożyska trochę skorodowała i to jest to, co szumi, ale nie wpływa to jakoś negatywnie na jazdę, bo te opory nie wzrosły, także dopóki się to jakoś nie rozpadnie, nie będę tego wymieniał, bo ciężko to wymienić, trzeba wymienić od razu wszystkie wnętrzności piasty, także to już jest tam jakiś koszt. Piasty tutaj się podłącza takim specjalnym przyłączem. Dosyć łatwo to rozłączyć, zdjąć tą linkę przy zdejmowaniu koła, także nie jest to problem. Myślę, że istotną kwestią dla niektórych jest też waga roweru. Tak jak go tutaj widzicie, on waży 14,8 kg, ale to jest waga też z lowriderem, z tymi uchwytami na kierownicy, także bez tego on waży jakieś 14 100, co myślę, że jest jak na rower trekkingowy taką wagą naprawdę niską. Sprawdzałem kiedyś ten temat i nie znalazłem lżejszego fabrycznego roweru trekkingowego. One się tak zaczynają od 14,5 kg, także to jest naprawdę dobrze pod tym kątem. Mam jeszcze plany, żeby ten rower trochę odchudzić. Chcę wymienić obręcze. Tutaj te, które są fabrycznie, ważą jakieś 550 gram sztuka, co jest moim zdaniem trochę za dużo jak na tego typu rower. Chcę zamontować lżejsze i tym samym zdjąć jakieś 200 gram. Chcę też wymienić dętki na Tubolito, czyli takie ultra dętki, których jestem wielkim fanem. Zwykła dętka waży jakieś 100 kilkadziesiąt gram, te, które chcę założyć, ważą około kilkudziesięciu gram sztuka. Są z takiego mocnego polimeru, który się też zaciska na wbitym przedmiocie, także działa to trochę jak system bezdętkowy. No jest lżejsze nawet, a nie ma też tej całej papraniny, jest to tańsze, także zdecydowanie polecam <laughs> ultradętki. Także obręcze, dętki, myślę, że zdejmę w ten sposób jeszcze jakieś pół kilo. Może się uda zbliżyć do 13,5 i to już będzie taki maks, co można z tym rowerem zrobić, jeśli chodzi o niską masę. Teraz chciałem Wam jeszcze go pokazać z taką torbą Topeaka Quick MTX Track, której używam na co dzień. Bardzo wygodna, bardzo praktyczna, idealna właśnie do jeżdżenia do pracy. Tutaj można ją górę trochę podnieść, boki można też rozłożyć, także to jest też bardzo wygodne, jak się robi jakieś zakupy, można szybko zwiększyć pojemność. Jak się uda, to pokażę Wam też jakieś zdjęcie czy dwa z sakwami tego roweru, z wyprawy. No, wtedy trochę inaczej to <laughs> wygląda.
Podsumowując, rower bardzo, bardzo fajny. Myślę, że trafiony zakup w 100%. Tak jak już wspominałem, jest szybki, jest lekki, także trekking niekoniecznie musi być taki nudny i ciężki i powolny. Ja tym rowerem jeżdżę z takimi prędkościami rzędu 25-30 km na godzinę zazwyczaj, także no niewiele wolniej niż na szosówce czy na gravelu. Ma fajne, dobre oświetlenie, jest wygodny, ta rama dobrze amortyzuje wstrząsy. Nie wiem, czy to jest kwestia tych kształtów ramy tutaj, czy dużego wygięcia widelca do przodu. W każdym razie jak na aluminiową ramę to jest naprawdę super. No i pasek oczywiście też jest wielką zaletą tego roweru, zdecydowanie polecam. No ja po prostu jeżdżę, nie ma tutaj <laughs> nie ma żadnych strat czasu na konserwację tego, także świetna sprawa. Jeżeli interesują Was takie rowery i Wam się to spodobało, to możecie zajrzeć na bloga firmy Gates Carbon Drive, która produkuje takie paski i tam jest lista producentów, którzy robią tego typu rowery właśnie z takim napędem nietypowym. Jest chyba z kilkaset takich marek, także naprawdę jest w czym wybierać, chociaż są to głównie producenci tacy dosyć niszowi. Tak jak Breezer, mimo że to jest firma z długimi korzeniami, długą historią, to w Europie nie jest tak dobrze znana. Jeśli chodzi o wady tego roweru, to na pewno niska, niska sztywność ramy. Tutaj nie ma poszerzanej główki z przodu. No ona jest taka dosyć delikatna, także jeżeli się jedzie na lekko, to jeszcze tego nie czuć, ale przy większym obciążeniu roweru po prostu no nie bardzo można puścić kierownicę, bo zaczyna przednie koło trochę latać, także no to ewidentnie wskazuje na niską sztywność. Ale poza tym jest w porządku. No tutaj, tak jak już mówiłem, był kłopot z tym suportem, z tym, że on zaczyna stukać, ale to już jest, być może ja mam tutaj pecha. Także sam rower oceniam świetnie, kupiłbym taki pewnie jeszcze raz. No już ta wersja kolorystyczna nie jest produkowana, ale ten model nadal istnieje. Jest też wersja Breezer Beltway 8 Plus i wtedy od razu macie bagażnik, błotniki, oświetlenie, także nie trzeba samemu tego przerabiać, można od razu kupić gotowego trekkinga. I myślę, że jest to też fajna alternatywa dla tych popularnych dzisiaj graveli, bo tak naprawdę rower jest niewiele wolniejszy. Opony ma też takie, które pozwalają jeździć i po jakichś ubitych ścieżkach, i po asfalcie bez problemu. No a dzięki temu, że kierownica jest Nie jest to baranek, no to po prostu pozycja na rowerze jest wygodniejsza, łatwiej się tym manewruje w terenie i też wyżej siedzimy, także jeżeli jeździcie po mieście, to po prostu więcej widać na jakichś zatłoczonych ulicach, można się bezpiecznie dzięki temu poczuć. To tyle ode mnie, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli macie jakieś pytania o ten rower, to chętnie tam odpowiem w komentarzach, przynajmniej się postaram. Także dzięki bardzo za obejrzenie.